Będzie tego, tych konsultacji społecznych bardzo dużo. To, to prawdą jest, że w mieście, w mieście Rzeszowie jest cztery do pięciu procent mieszkańców zainteresowanych konsultacjami społecznymi, natomiast w gminach, które to dotyczy, bierze udział w konsultacjach społecznych siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent. To jest naprawdę bardzo ważne i w uzasadnieniu, które przeczytaliśmy pana wojewody, również te konsultacje społeczne są podkreślane na każdym kroku, że mieszkańcy gmin nie życzą sobie przyłączenia do miasta Rzeszowa. Przez pięć lat jest dokładnie takie samo uzasadnienie i Rada Ministrów bierze to pod uwagę, więc nieprawdą jest, że, że decydu-, że nie, ja wierzę głęboko, my wszyscy wierzymy głęboko, że pani premier Szydło słucha mieszkańców, słucha wyborców i posłucha również nas. I w ustawie o samorządzie gminnym jest napisane rzeczywiście, że decyduje, decyzję podejmuje Rada Ministrów po zapoznaniu się ze wszystkimi stanowiskami. Za każdym razem ministerstwa, przygotowując pani premier dokumentację, także analizują stanowiska nie tylko przede wszystkim mieszkańców, ale również innych instytucji. Dlatego bardzo podkreślamy, że głos mieszkańców jest bardzo istotny w tej sprawie. Konsultacje toczą się w dwóch jakby zakresach. Pierwsze, powiat opolski prowadzi konsultacje dla wszystkich mieszkańców powiatu opolskiego, czyli dla stu trzydziestu trzech tysięcy mieszkańców. Natomiast gminy, każda z gmin, której temat y, dotyczy, prowadzi konsultacje na terenie swojej gminy. W powiecie opolskim konsultacje będą trwały do dwudziestego piątego lutego. Proszę Państwa, myśmy dopiero rozpoczęli te konsultacje społeczne. Y, czyli będziemy wiedzieli wszystko, jak otrzymamy z powrotem urny, które żeśmy przygotowali, jak komisja zbierze, przeliczy głosy, wtedy będziemy mogli powiedzieć. Nie możemy dzisiaj mówić, że jest zainteresowanie mniejsze bądź większe. Można by zadać pytanie, a jakie jest zainteresowanie w Opolu konsultacjami społecznymi? Więc myślę, że to o tym wszystkim możemy porozmawiać po dwudziestym piątym. W ustawie jest napisane, że jeżeli nas zapyta ktoś o zdanie, to możemy przeprowadzić konsultacje społeczne. Prezydent miasta i przewodniczący Rady Miasta Opola zwrócili się do pana starosty z zapytaniem Radę Powiatu, żeby Rada Powiatu zajęła, zajęła stanowisko i Rada Powiatu zdecydowała, że chce zapytać swoich mieszkańców, bo to przecież mieszkańcy wybla-, wybrali swoich przedstawicieli. W związku z tym te konsultacje zostały, zostają przeprowadzone na terenie całego powiatu.